Cześć, Bartek z tej strony. Dziś pokażę Ci, jak obsługiwać bloki oraz drupalowe menu. Bloki to elementy z zawartością, które możemy umieszczać w różnych regionach. Przechodzimy do nich w dziale Budowa witryny, bloki. Regionami tutaj mamy je pokazane, na przykład jest nagłówek, prawa kolumna boczna, lewa kolumna boczna oraz zawartość i stopka. Te wszystkie regiony są definiowane indywidualnie przez każdą skórkę. Czyli na przykład tu jest skórka Garland i ona ma właśnie tak zdefiniowane regiony. Inna skórka może mieć inaczej. I może tych regionów mieć więcej bądź mniej. Tutaj widzimy standardowe dostępne bloki w Drupalu. Jak widać, w lewej kolumnie bocznej mamy włączone dwa: logowanie i nawigacja. Logowania nie widać, bo jesteśmy zalogowani i to jest właśnie blok nawigacji. Możemy zmienić pozycję i nawigację wrzucić w inne miejsce, na przykład w prawą kolumnę boczną w bardzo prosty sposób, zmieniając tutaj. Jak widzimy, automatycznie przeszło nam do prawej kolumny bocznej. Możemy też zmieniać to chwytając myszką i zmieniając miejsce. W momencie, gdy zachowamy konfigurację, cały blok przeszedł na prawą stronę. Mamy listę wyłączonych bloków i prosto możemy je włączyć poprzez przypisanie im regionu. Na przykład blok Kto przegląda wrzucimy do prawej kolumny bocznej. Jak widać, blok się pojawił. Dodatkowo każdy blok możemy konfigurować. Wchodząc w zakładkę Konfiguruj, możemy ustawić tytuł bloku. Każdy blok może mieć też indywidualną konfigurację. Tutaj akurat ten ma zakładki aktywność użytkownika. Tak długo od ostatniego odświeżenia strony użytkownik jest uważany za będącego online. Czyli jak się wyloguje, to jeszcze piętnaście minut będzie widać mnie jako użytkownika online. Można określić długość listy użytkowników.
Można też zezwolić użytkownikom na kontrolowanie wyświetlania tego bloku poprzez zmianę opcji. Można go wyświetlać zależnie od rangi, czyli na przykład jeżeli blok ma być widoczny tylko dla administratora strony, zaznaczamy przy adminie i zachowujemy konfigurację. Można też nakazać, aby blok był widoczny tylko na jednej z podstron, bądź był niewidoczny na jakiejś podstronie. Pierwsza opcja, pokazuj na wszystkich stronach prócz tych z listy. Czyli jeżeli wpiszemy powiedzmy admin, admin slash gwiazdka, co znaczy, że ten blok będzie wyświetlany wszędzie, oprócz na stronach, oprócz na stronach administracyjnych. Czyli wszystkie z przedrostkiem admin i głębiej nie będzie widoczne. No zapiszmy. Ok, jak widać blok zniknął, gdyż jesteśmy na stronie admin build block. Jeżeli wejdziemy na stronę główną, blok ten się pojawi. Yy, możemy tworzyć własne bloki. Wchodzimy w zakładkę Dodaj blok. Ustawiamy opis bloku, jego tytuł oraz treść. Treść można wpisywać w różnych formatach H T M L czy P H P. Można tu wstawiać zdjęcia, filmy czy cokolwiek innego. I konfiguracja jest podobna jak pokazywałem wcześniej. Ustawimy tekst powitalny, że będzie widoczny tylko na stronie głównej. Wchodzimy w zakładkę Pokazuj blok na określonych rangach. Pokazuj tylko na stronach. Front, co znaczy, że będzie widoczny tylko na stronie głównej. Jeszcze musimy ten blok przypisać do któregoś regionu. To jest ten blok. Powiedzmy, damy go do nagłówka, czyli na samą górę. Tu jest niewidoczny, bo powiedzieliśmy, że ma być tylko na głównej. Cyk. Jak widać, blok się pojawił.